Demuję.
Bo ich jest za mało.
Ja mam numer do medyka jak co,
No nie mogą nikogo nas.
Ale pytanie, czemu ten żółt, ta, ta cytryna ciągle do nas przyjeżdża?
więc tego.
Hej, male... A nie, to znowu chłop bez jaj.
Ej, Paul.
Ja czwarty raz się nabieram.
Ej, Lokal, Paul ma nagranie z tego, jak wjeżdża do wody.
Ja też mam, ale to tam wiesz.
Cześć koleżanko, a nie, to dziecko.
I po co, po co coś sprawia Friday się sprawdzi?
A tobie sprawia frajdę przyjeżdżania tutaj?
Go, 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 go.
Dobra, ale ja sobie...
<laughs>
Znaczy, tak jakby nie.
O,
Oho!
No, brawo.
O!
Ja mam, mam to nagrane, mam to nagrane, mam to nagrane, mam to nagrane.
V D M. Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
Co zrobił?
No teraz mów.
Już tam git? No to ogólnie, bo chodzi o to, żebyście ukryli się, bo wiecie, jak jesteście, no to oni się srają. Ale jak was nie będzie widać, na przykład, nie wiem, tam jest parapet na górze, znaczy parapet, ten balkon, może, mogą sobie panowie stanąć. Tutaj mogą sobie panowie schować autko. Wiedzą panowie, o co chodzi.
Powiem tak. Macie bronię?
Tak, tylko większość z tych osób tutaj, nie oszukujmy się, są to osoby poniżej pewnej granicy wiekowej i nie potrafią się strzelać. Ja zresztą, zresztą też. I tak szczerze...
Nie chodzi, nie chodzi o strzelaninę.
No.
Chodzi o to tylko, żeby jeden wyciągnął bronię, żeby on do was zaczął strzelać. I my wtedy możemy podjąć
Dobra, czyli mo możemy ich...
interwencję i my po prostu możemy do niego ładować.
Dobra, ale to jak będziecie tutaj, mamy ich sprowokować, czy...
Nie, ja po prostu, tak jak mówisz, schowamy auto, pójdziemy z kolegą na dach.
Okej, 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 dobra. Tylko się tam połóżcie, wiedzcie, jest taka animacja, powiedzmy.
Dobra. O jest.
O, witam panią. A nie, to jest ten pan bez jajek, co się jąka. Żegnam.
Bezjajeczny.
No, a weź posłuchaj, jak się jąka, pa.
Dobra, Frizie, czarny Frizie, wyluzuj.
Pa, pa, cza, cza, cza. O, już, już ukrywają auto.
Ja muszę questa zrobić. Tylko po to to kupiłem.
Ej, dobra, szybko chodź, bo psy, psy tam ten akcja będzie. Nagrywać to będę.
No, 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 ja też.
Zasady trzymamy.
A, dobra, bo oni stoją za kominem ogólnie.
Gdzie niby?
Na dachu.
Naszym?
Tak, no, policja.
A to ich widać w chuj.
Poczekaj, no właśnie próbuję się do nich dostać.
Ogólnie nie wiem, czy panowie wiedzą, jest taka, takie coś i wtedy można trzymać broń. I jak się naciśnie tutaj, żeby celować, bo tak szczerze widać was troszkę.
Wiemy, wiem.
Lepsze by było leżenie. Ale to jak tam uważacie? O, <laughs> takie też może być, bardzo dobre. O, przyjechał. Hej maleńki, jak się liże jajka?
<laughs>
Patrz, pokazać ci coś? Łapki, łapki, łapki.
I zesraj się.
Daj streama.
Chodźcie, macie broń, dawajcie go.
No.
Nie. No, poddaj się, poddaj, poddaj się.
Jeszcze raz powtórz.
<laughs> Poddaj się, poddaj.
Weź powtórz, bo nie słyszałem. Jeszcze, jeszcze raz powiedz.
On teraz, zamknijcie, poddaj się, no.
Mam się poddać? Mam...
Poddaj się.
Mam się poddać?
Nie, masz swoją matkę poddać, przyjedź z nią.
Jak to? Mam się poddać?
Głuchy jest.
Jejku, ale on... Niech się cieszy, że nie mam amunicji, bo bym go rozjebał.
Ja myślałem, że się jeszcze z Temigana walić, to bym ci powiedział, że jesteś idiotą.
Ja mam się poddać? Chyba, chyba żartujecie.
Żartowała to twoja mama, jak mówiła, że cię kocha.
<laughs>
<laughs>
Jak chciał to u nich.
Ja nawet nie mogę odpalić, kurde.
Ej, ta policja jest głupia, tak szczerze.
Czemu ten pies do mnie strzelił?
Może dlatego, żeby on, żeby myślał, że to...
Poddawajcie go.
Co?
Ej, bez kitu.
Pocz...
Poddawajcie go.
Mam poddać tamtego typa, jak przyjedzie?
No.
Czemu?
No, no to się pogadaj z nim u góry.
Dobra, dobra, dobra.
Wchodzić. Ej, słuchajcie, dlaczego wy ich kurwa nie poddajecie?
Ja nie wiem, czy ja wystarczy, że biegam zazwyczaj.
Jeszcze raz, co mówiliście?
Dlaczego wy ich nie próbujecie poddawać?
No wiesz co, ja do niego mówię, poddaj się, a on co, co, poddać się, pod... wiesz, no. Brak imersji, tak wychodząc z głowy.
Ale to wiesz, trudno, zginiesz, to nie, to broń się w
Ale nie, ja mówię mu, żeby się poddał, a on tylko nie wiem, mogę do niego pruć, jak będzie odjeżdżał?
No kurwa, no to jest nieposzanowanie życia, jak jest was tam tylu.
No dobra, tylko wiesz,
Zejdź z dachu, nie pokazuj się na dachu. Jak y, nie poddaje się, nie wychodzi z auta ani nic, no to to ci normalnie do niego
bo ja nie mam zezwolenia i tego typu rzeczy. Wiesz, o co chodzi. Bo ja nie wiem, jak to...
no poddawać.
Jeżeli... Dobra, czyli mamy ich normalnie poddać i zacząć strzelać. Tak?
Tak, ładuj, zajebią to, no to tyle, co nie?
Tylko... Dobra, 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 dobra. Chodź tu.
McLaren.
Przyjechał, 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 rozpierdalamy.
No.
Napierdalamy.
No, ja wam będę mówić, jakby to wrócił po prostu i tyle. To jest chyba jedyna opcja.
Kto to napierdalał?
Pies.
<laughs> Sam się nudzi. Bo on powiedział, że strzelał, bo im się nudzi.
Słyszałem, od rana w streamach mi się Majestic nie odpala.
Nie wiem, ja stąd zmieniłem części w kompie, to totalnie wszystko mi działa.
Oni uciekli, uciekli tam.
Ja ich dom obserwuję, jakby co.
Jakby robili jakiegoś grupa pod domem, to ja tam idę
Piąty koniec.
Dobra, stójcie tu, stójcie.
Patrz, jest kolejny, jest kolejny, na dachu, na dachu.
Na dachu to nasi. Stójcie tu, to was nie potrąci. Stójcie tu, to was nie potrąci.
Jak? Jak to są lości.
Na górze?
No.
Na górze to są psy.
Mieli byli...
Policja jest na górze.
Aha.
To zamknij. Ej, pali mu się McLaren. <laughs> O, wyskoczył, wyskoczył, wyskoczył.
Myślałem, że na rodzinę wrócę, jak muszę palić McLaren, bez sensu. Ja bym wrócił na rodzinę.
Nie, bo on, on nawet nie będzie teraz oporu stawiał, wiesz, on się boi. Was jest tyle.
Dobra, nie ma co wybiegać. Psy muszą widzieć. Chodźcie w stronę, w stronę. Poddaj się.
Co nawalacie? E, e, dobra, e, e, e.
Nie, to nie on, zostaw, zostaw.
No McLaren zginął!
A, to mi się powiedziało.
McLaren zginął!
McLaren zdech? Podwieź mnie, podwieziesz mnie?
Tak, tam jest. Tak, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Ja sobie to
Nie, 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 nie.
McLaren zdech, McLaren zdech.
Ej, po, niech policja, niech policja po niego idzie i go pod, niech po, policja podniesie.
Ile było osób w McLarenie?
Tu, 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 tu.
Dobra, dobra. Kurde.
Ej, to jest, to jest ten, to jest Gracjan.
Sorry, sorry, sorry.
Hejka maleńki.
Ile było osób w McLarenie?
To...
Weź, spróbuj G i zakuć. Odstaw auto, odstaw auto, odstaw auto.
Weź odjedź, weź odjedź kawałek, weź odjedź. Wejdźcie, wejdźcie po tamtych, co tam zeszli, żeby przyjechali, przybiegli, coś zrób.
Dobra.
Spróbuj G i zakuj. G i zakuj, spróbuj.
Gdzie to jest frakcyjny?
Nielegalny, nielegalny.
Ej, to jest z tego auta?
To jest jeden z nich, ale to, to nie ten.
Ten tak, to Widziałem, jak się wyłoży.
To nie ten, co najbardziej uprzykrza nam życie, ale jest jeden z nich.
Sorry, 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 sorry.
A!
Ej, czy to była G-klasa Franka?
O co chodzi teraz, bo nie wiem. O co chodzi teraz?
Ja osiemnaście
To ja jestem
Ej, to jest
kupiłem.
tym espresso.
G-klasa Franka.
osiemnaście tych kupiłem, więcej nie mogę.
Strzelają do niego.
To ja jestem, kuźwa mać.
To jesteś, o co ci teraz chodzi? Ej, panowie.
No.
Jesteś z rodziny Fresiu Glorycki?
Tak.
Ty, mógłbym cię poprosić o jedną rzecz?
Nie, na espresso mam bana. Jestem też na kuzynie.
Żebyś podjechał za nami, chodź.
O, Leokald, chodź!
Poczekaj, bo mam typa.
Już Mia już miałem bombić do was.
Mam, mam typa.
Leokald, chodź!
Mam typa.
Espresso White.
Poczekajcie, no ja wiem, że tam jest espresso, ja go wiem. Tu chodzi o to, że ten typ jest z rodziny tego, co nas gnębią. Mamy do ciebie sprawę.
Policja ruszanie!
Dobra, sprawa, sprawa wygląda tak.
Ej, oni z kałachów strzelać.
Ukośnik, ukośnik C i piszesz: poddają mnie pod domem rodzinnym Magenta's Family, różowy cwel w włosach. Nie, inaczej, napisz: różowy cwel w włosach poddaje mnie pod swoim domem.
E, dałbyś jakiś zielony ubiór?
Pomóżcie szybko.
I macie broń? Kurde, lecę po broń, chwila, nie pisz tak jeszcze,
Yep.
Różowy cwel w włosach może być.
Chwila, nie pisz.
I napisz, że jesteś koło, koło domu.
Ale mi chodzi, czy musi być y, lider jakby rodziny naszej.
Nie, nie. Koło, koło domu sześćdziesiąt osiem na mapie. Sły, słychać cię, słychać cię. Wszyscy na dach, wszyscy na dach, tylko zostają tu dwie osoby. Dobra. Na dach, na dach, na dach, tutaj niech zostanie.
Co się dzieje, co się dzieje w ogóle?
Masz krótkofalówkę?
Mam.
Będzie strzelanina. dwa jeden trzy siedem sześć dziewięć.
Tłumaczyć.
Tutaj mamy typa z tej rodziny, z tej rodziny, co, co, co nas gnębią. On pisze, żeby przyjechali, będzie strzelanina ostra.
A to gnębią was?
No, gnębią mnie.
Dalej.
Gnębią nas, twoja rodzina nas gnębi.
E, jak się gada?
Ja nie wiem, bo ja
Tam.
E, espresso, znasz taką osobę jak Espresso White, to się jedna z wyższych ranków was.
Więc napisałeś?
Ale to jest pierdolnik, chłopaki.
Poddaję
No jest.
Na tablecie jest Espresso White, taka osoba.
Pod domem sześćdziesiąt osiem.
To jestem ja tylko na kuzynie.
Okej, okej.
O, ma snajpy!
E, podjechał.
Przyjechali, przy... Poddaj się, poddaj się, łapy do góry.
Poddaj się, poddaj się.
Poddaj się.
Walcie, walcie, walcie!
Leżysz.
A, bo... No i co? I co? Widzisz, chciałeś wyruchać różowego, różowy cię rucha.
I get down.
Jajka.
<laughs> Widzisz, tak, tak się kończy.
No, no, no.
Ale zamknięte.
Auto otwarte?
Pod ich dom, jedziemy czas pod ich dom, chłopaki.
Dobra, dobra, dawajcie, chodźcie na dół, chodźcie na dół wszyscy.
Ej, chodźcie, robimy pod dom ich, Robimy strajk.
Chodźcie na dół. Bierzcie czteroosobowe auta.
Chłopaki, robimy im manifest pod domem.
Weź Bartek jakąś...
Jedźmy, jedźmy konwojem, konwojem.
Ładujcie się do mnie, kto może.
Ej, Leo, to jest, two... Leo, to jest twoje auto?
A, to moje, to moje.
Ty, Jackson, Jackson, może jedź twoim...
Szefie, ja się tak patrzę z góry, każdy z każdej strony tak bombi.
Ej, ale Jakub się musiał Tak szczerze.
<laughs> Jesteśmy, no. My, my jesteśmy tu na dole, biały.
To jest ich? To jest ich?
dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt siedem. No to tutaj, ten, gdzie teraz stoimy.
Do tych rodzin, do tych rodzin.
Dobra. Chodźcie, chodźcie, chodźcie pod chatę.
Ej, ten żółty tutaj jeździ cały czas, ten żółty tu jeździ.
Dobra, do żółtego ogień, żółty ogień.
Strzelajcie, strzelajcie.
Strzelajcie do G T R A, strzelajcie do G T R A.
Oddaj się! To za V D M, to za V D M. Żeś nas się wrypał cztery razy. Wszystko mamy na GoPro, więc wiesz.
Golarkę, golarkę, golarkę.
To leci, ten leci. Ma kto golarkę? Ma ktoś golarkę?
Nie.
Ja nie mam.
Ja, ja.
Wiesz co zrobimy z twoim autkiem? Wiesz? Zwodujemy. Masz tutaj pozwolenie na wodowanie. No, zwoduj tego, bo to jest jego auto, no nie?
Tak, to jest tego żółtego.
No to woduj go, woduj.
A Michał stoi i kopie w drzwi. Dom rodziny.
Lukas na górze jest. Tylko się nie odzywa.
Lukas, chodź na dół. Cały czas pod domem. No, dom dziewięćdziesiąt siedem na mapie do kupienia.
Siema, siema.
Dobra, wszyscy, wszyscy dawajcie, wszyscy dawajcie. Dawaj, Paul, chodź tu. <laughs> Ale mają wpiernik.
Ale piękne.
Dawajcie wszyscy ogień do góry.
Wszyscy, nie, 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 szkoda amunicji. Wszyscy tutaj róbcie sobie zdjęcia, wysyłajcie na rodzinny ten.
Ej chłopaki, czekaj, chodź w handel na chwilę ze mną, lokal.
Poczekaj.
Bo mi się zepsuło wszystko.
Ty, czerwony. Ej, Czerwony.
Co? Co?
Czego tu potrzeba?
Ale nie, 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 ja nie jestem, ja nie jestem. Ja tutaj po moje auto.
Dobra, czerwony.
Grzecznie na razie.
Daj bandaże, daj bandaże jak chcesz przecież, daj bandaże.
Czego tu szukasz?
A ile, ile, ile?
Tak, tak, tak.
Mam mało.
Jednego, jednego, może być jeden.
Dobra, dobrze, idź.
Ja rzuciłem tam dziesięć przed chwilą, Paul. Dobra, czerwony, powiedz mi, ty jesteś od z tamtego domu?
Macie, Y, co? Nie, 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 nie.
Chodź. Dobra.
Ja tylko tutaj auto zaparkowałem, wiesz?
Które?
To jest bluesiarz, to jest bluesiarz. Ja na podjeździe.
Dobra. To jest twoje auto, to jest... To jest wasze auto?
Te dwa są nasze.
I wy tu mieszkacie?
Nie, tylko zaparkowaliśmy.
To wyjazd mi stąd.
Szefie, mogę być snajperem?
Ej, co ty na to, żeby zablokować drogi z jednej i z drugiej strony?
Dobry plan. Ty, chcecie polecieć?
Siema Michael, <laughs> gdzie twoje żebra?
Dobra, jak ma ktoś auto, stawiamy w poprzek.
Blokujecie drogi. Jedna i druga strona.
No, blokujemy, blokujemy.
Jestem na tym willi na wprost białej.
Ej, sam, sam.
Blokujcie, jedna, druga strona.
O tak ono, o tak ono.
Tutaj jedna strona dobrze obstawiona, druga, druga trochę gorzej.
Boże, no
Wpuśćcie, wpuśćcie tą B M kę, bo ona jest dłuższa. Wpuśćcie B M kę.
Przepchaj mi teraz.
O co wsiądź od, wsiądź od pasażera.
No właśnie nie, bo mnie przyjdzie.
Ktoś przyjechał, ktoś przyjechał, ktoś przyjechał.
Dobra, dobra.
A więc widziałem jakichś dwóch chłopów, którzy idą z tyłu.
Gdzie, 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 gdzie?
Odjechał.
Nie wiem. Y...
Ej, cicho.
Cicho, cicho, zaraz na formę, na formę.
No i wychodzenie z roli.
No jak ja nie zrobię, na formę ci kopę. Na, na tydzień.
Ale o co chodzi, ludzie?
Polecieć.
Zamknijcie.
Leokald, ogarnij go. Ej, ej, ej!
Poddajcie go. Poddaj się, poddaj, poddaj się, pod... Nie strzelać, nie strzelać, no, nie strzelać.
Nie chciał się poddać, no.
Wy rozumiecie szefa, żeby nie strzelać?
Mówię nie strzelać, to nie strzelać.
To, to miłego, miłego chłopaki.
No, zaczynałeś z nami, to masz.
O! Ja się wychodzenie z roli, leci na dwa miesiące, na dwa miesiące. C C K, C K, robię dwóch postaci.
A ty chcesz się poddać?
Kurwa, rozjebali.
Ej, no, ej, gościu, gościu,
Wróć tu, to pogadamy. To była pomyłka.
Uleczyć go, Kazuła. Kazuła może go uleczyć.
Tak, R D M i wychodzenie z roli.
Jimmy.
Mo może ktoś uleczyć? Ma ktoś?
Jimmy, dawaj na dół.
Lecisz na miesiąc, lecisz na miesiąc.
Ej, może ktoś, może ktoś uleczyć?
Ej, dobrym administratorem, panowie, dobrym bym administratorem.
Ta, no, no.
Najlepszym.
Halo, może ktoś uleczyć go?
Ta, że... Jimmy, Jimmy.
Ja uleczę z administratorem, administratorem jestem.
Jimmy.
Tutaj leczcie.
Ja już, ja jadę po
Ty, jak to to jest?
Weźmy,
To jest lider rodziny, która nas gnębi.
Aha, okej, dobra.
Nie gnębi, ej, ale
Już masz
To my go zgnębili.
Ej, ale widzicie tę subarkę, co nie? To ona jest taka, taka śmieszna, że ona lata. Ona lata.
No i tepnął się, nie zdążył.